Chciałam zapytać, czy y, widać wszystko? Udostępniam.
Widać, widać.
Muszę dla niej pomóc. Muszę dla niej pomóc. Jak najprędzej. Jak... Kurczę, fu. Na kanale będzie. To tu nic.
Um, Okej.
Z nosa leci, kapie, bo zimno. Na podwóreczku.
Okay. Czy widać, że się slajdy zmieniają?
Ale w sumie to jest pozytywny content, no bo co, ludzi to bawi, trwa to chwilę, więc nie psuje jakoś tych ich spotkań.
Spoko, spoko.
I jeszcze damy dwie minutki dla spóźnialskich.
Bym i bym oblałbym taki w słoikach czeko, czekolada jest. Oblałbym ją i bym ją całą lizał. Aż do białego rana i byśmy się moje żądło by ci.
Chyba pan trafił, chyba pan trafił nie na to spotkanie.
Spotkanie katolickie.
Gdy na świat przyszedłeś.
Gdy na świat przyszedłeś, aniołowie śpiewali chwałę Tobie.
Panie Boże, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Ojej.
Cześć, Lalinko.
Łeś, spojrzałeś na ten świat i na moją duszę.
Cześć, Wojtek.
Jestem ufną osobą.
A to może dlatego miałem się spóźnić. Jeszcze raz. Za ciebie wysławiali aniołowie.
Jesteśmy dostępni, można nas znaleźć na social mediach.
Jak zarabiać pieniądze online? Ja uważam, że takie grupy to są podejrzane.
Można nas znaleźć w, w biurze w Warszawie, można nas znaleźć na konferencjach, na, na stronach naszych partnerów i tak naprawdę na naszej stronie internetowej, która jest otwarta na wszystkie kraje, w których działamy i we wszystkich językach.
Pięć, o, pięć, o, raz,
Tutaj pan Artur wyciszam, pana Wojciecha.
dwa,
E, Przepraszam, <laughs> ale to przeszkadzało.
trzy, cztery, pięć.
Jeszcze raz.
No właśnie. A ja wczoraj sześćset zarobiłem, a mam tyle.
Dobrze.
Do księgowej zobaczę, ile mam ja.
Jeszcze raz.
Tam pierwszy dzień było, że chcę
Dobra, Wito, ja to oglądałem, nie? Ja nie chcę tego drugi raz oglądać. Ja chcę se grać w Ligę Legend. Może dzisiaj stream taki se był.